Szczęść Boże, moi drodzy. Dzisiaj zwracam się do Was bezpośrednio dlatego, że Mariusz Piech, dla którego jest zrzutka, którą podlinkowuję pod tym filmem, to jest chłopak, którego znam od dziecka. To jest mój sąsiad, z którym się wychowywaliśmy drzwi w drzwi. Świetnie zna moich rodziców, ja świetnie znałam jego rodziców, jego siostrę, także serdecznie go się też pozdrawiam. To, co się wydarzyło w życiu Mariusza, to się wydarzyło tak naprawdę na moich oczach i na mojej mamy oczach, bo akurat byłam u rodziców pandemicznie, jak Mariusz powiedział, że chorobę ma, genetyczną chorobę. To była już jesień ubiegłego roku, więc no mówimy, no coś trzeba pomóc, zareagować. Żadna z nas, nikt z nas nie miał pojęcia, co to jest choroba Wilsona, więc nie przypuszczaliśmy, że jest to tak poważna choroba genetyczna, która jak już daje objawy, to naprawdę jest już bardzo późno, wyleczyć się jej nie da. Niewiele później inne sąsiadki przyprowadziły Mariusza do nas, bo się wywrócił. Podejrzewali ludzie, że może jest to alkohol, problem z alkoholem. No nie, absolutnie. Po prostu choroba spowodowała to objawy podobne do Parkinsona. Tak mówię kolokwialnie, bo, bo nie jestem medykiem, ale zaczął się wywracać, tracić równowagę. Poczekałyśmy jeszcze na Anetę, którą serdecznie pozdrawiamy, żeby też nie został sam w domu. Ale nie wiedzieliśmy, co zrobić dalej. Fakt faktem zaczęliśmy rozpytywać. Niestety po, po paru dniach Mariusz już był bez, bez kontaktu. Choroba postąpiła błyskawicznie. Na szczęście tak Pan Bóg to poukładał, że trafił do szpitala, gdzie stawiają go na nogi, gdzie ma rehabilitację, jednak ta rehabilitacja z N F Z-u jest dostępna przez kilka miesięcy, później już nie. A on, żeby wrócił do życia, on jest starszy ode mnie trzy lata tylko. Naprawdę my się chowaliśmy od dziecka razem i, i wiem, że, że gdzieś można go wyprowadzić z tego, tylko ta rehabilitacja nie może być przerwana nawet na jeden czy na dwa dni. Dlatego jak możecie, to jak nie możecie nic podarować finansowo, to po prostu dorzućcie się w, do aukcji, do licytacji z czymś, co możecie. Ja będę swoich znajomych namawiała, żeby też pomogli, bo, no bo chciałabym jeszcze się z nim uśmiechnąć, jeszcze się z, z nim napić kawy, bo w tej chwili jest to niemożliwe. Dziękuję wszystkim, którzy wesprą tę aukcję, tę akcję całą. Jeżeli nie możecie nas wesprzeć fizycznie, to wesprzyjcie chociaż modlitwą. Pozdrawiam z Panem Bogiem.